Jesteś początkującym przedsiębiorcą? Musisz to wiedzieć. Co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o przetrwanie firmy i jej rozwój? Marta Pyrchała-Zarzycka. Jestem przedsiębiorcą od 11 lat i z moich obserwacji i doświadczeń wynika, że najważniejsze w przypadku prowadzenia firmy są trzy rzeczy. Pierwsza to jest jakość usług, które wykonujesz lub produktów. Druga to jest marketing, zwłaszcza marketing internetowy. I trzecia to jest kreatywność. Jeżeli chodzi o jakość, to niektóre osoby myślą, że najważniejszą rzeczą w działalności gospodarczej jest po prostu zarobienie pieniędzy. Jednakże prawda jest taka, że nie zarobisz lub będziesz zarabiać tylko krótko, jeżeli nie będziesz dawać odpowiedniej jakości swoim klientom. Oni po prostu od ciebie odejdą i słusznie. Jeżeli chodzi o marketing, jak już wspomniałam, najważniejszy jest marketing internetowy, czyli udzielanie się w różnego rodzaju serwisach społecznościowych. W obecnej chwili zwracam uwagę tutaj w szczególności na Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Moim zdaniem obecnie to są najważniejsze społecznościówki. Aczkolwiek oczywiście nie wolno zapominać też o LinkedIn i Golden Line. W przypadku Golden Line są bardzo ciekawe grupy, w których ludzie interesują się szczególnie głęboko różnymi rodzajami tematykami, w związku z czym warto się tam udzielać. Oczywiście najważniejszą rzeczą, jeżeli chodzi o marketing internetowy, jest po prostu strona internetowa. Musi być ona odpowiednio przyjazna oraz optymalizowana i pozycjonowana. Co do tych aspektów jeszcze zrobię filmik na ten temat, w jaki sposób pozycjonować swoją stronę internetową. Ja sama mam ich kilkanaście, plus kilka blogów. Ponadto w przypadku marketingu również warto zwracać uwagę na fora tematyczne związane z naszą działalnością, jak również blogi. O marketingu społecznościowym, o marketingu internetowym będę mówiła jeszcze w niedalekich filmikach. Tutaj wytnij. O marketingu internetowym będę mówiła jeszcze w jednym z filmików. Dlaczego kreatywność jest tak ważna dla firmy? Może kreatywność nie jest ważna dla przetrwania firmy, ale jest ważna dla jej rozwoju, wyróżnienia się. No właśnie, chodzi o wyróżnik.
Powiem tutaj o przykładzie z mojej działalności. Jestem przedstawicielem działalności, która jest dosyć niszowa i często rozmawiając z moimi znajomymi po fachu, oni skarżą się, że nie idzie im najlepiej, że ledwo wiążą koniec z końcem. Ja nie mam takich problemów. Dlaczego? Dlatego, że jestem kreatywna. I tak na przykład, skoro jestem szkoleniowcem i prowadzę kursy stacjonarne, stworzyłam też różnego rodzaju wersje szkoleń internetowych, dzięki którym osoby z różnych części świata mogą z nich korzystać. Ale to nie tylko o to chodzi w kreatywności. O kreatywności będę mówiła jeszcze w przyszłych filmikach, bo jest to temat bardzo ważny i bardzo interesujący. Tak więc podsumowując, 3 najważniejsze rzeczy związane nie tylko z przetrwaniem, ale i rozwojem firmy jest to odpowiednia jakość, ona zapewnia nam przetrwanie, marketing, to jest być albo nie być firmy, ponieważ możesz mieć najlepsze usługi, najlepsze produkty, ale jeżeli nikt o nich nie wie, to twoja firma nie przetrwa. I trzecia rzecz, kreatywność. Jest jeszcze jedna rzecz, tu bonus, o którym <laughs> nie wspominałam, bo właśnie mi przyszedł do głowy, jest to niepoddawanie się. O co chodzi? Poznałam bardzo wiele osób, które miały obiecujące działalności gospodarcze, jednakże spodziewały się one, że będą zarabiać mnóstwo pieniędzy, a klienci będą do nich, jak to się mówi potocznie, walić drzwiami i oknami już od samego początku działalności, podczas gdy oni się wcale do niej nie przygotowali. Nie przygotowali wcześniej planu marketingowego, nie wdrażali w ogóle żadnego marketingu. Jednakże mieli obiecujące działalności, ale ponieważ nie chcieli zainwestować swojego czasu na naukę i wdrażanie różnych form marketingu, ich działalności zazwyczaj upadały w ciągu pierwszych 3 miesięcy. Tak więc jeżeli jesteś początkującą osobą w działalności lub ją planujesz, doradzam Ci przygotować się do niej wcześniej. Zrób wszystkie kursy związane z marketingiem internetowym, o których tylko możesz, które możesz spotkać. Bardzo dużo z nich jest za darmo. Tutaj akurat polecam kursy z Akademii PARP. Link do Akademii PARP znajdziesz pod tym filmikiem. Zdobywaj wszystkie książki o marketingu. Tutaj bardzo fajną książką, może niekoniecznie o marketingu internetowym, ale książką, która ma mnóstwo ciekawych, kreatywnych przykładów związanych z marketingiem, jest książka Moi Ali, Marketing i Public Relations w małej firmie. Jest jeszcze oczywiście wiele innych ciekawych książek, ale ta w szczególności przypadła mi do gustu, ponieważ nie ma teorii, jest sama praktyka, a to musi Ci się przydać. Tej książki nie znajdziesz niestety już w żadnych księgarniach, ale możesz ją jeszcze kupić na rynku wtórnym. Tytuł tej książki dam też pod linkiem. Ponadto warto, żebyś czytał blogi związane z marketingiem internetowym. Jest ich naprawdę dużo. Warto z nich korzystać, warto trzymać rękę na pulsie, ponieważ choćby jeżeli chodzi o media społecznościowe, tutaj sprawa się szybko zmienia. Niedawno, jeszcze wydawałoby się niedawno MySpace bił rekordy popularności, a teraz kto już o tym pamięta. Tak więc warto zwracać na to uwagę, dokształcać się, douczać, inwestować swój czas, inwestować swój wysiłek w to, żeby jak najlepiej przygotowywać się do prowadzenia swojej działalności. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, udostępnij, polub, zasubskrybuj. Pozdrawiam Cię serdecznie, żyj mądrze i zdrowo.